Witam na kanale MadaraPL. Dzisiaj gramy w Call of Duty Black Ops Cold War. To już jest 11. odcinek z kampanii. Zapraszam do subskrybowania kanału, lajkowania, komentowania, łapeczki w górę. Zapraszam do gry Nitro.
Easy go.
Przyznaję, jestem zaskoczony. Nie sądziłem, że tak szybko wyzdrowieje. Próbowaliśmy wszystkiego. Standardowe metody przesłuchań nie działały.
Łamanie ludzkiej woli i usuwanie pamięci to skomplikowany i bolesny proces.
To jest niewielka cena.
Program kontroli umysłu CIA odniósł już spore sukcesy na polu implementacji wspomnień.
Mam opowiedzieć o mojej służbie w Wietnamie?
I potrzebujesz hasła, które przywoła zaimplementowane wspomnienia.
Czeka nas robota. Czeka nas robota. Czeka nas robota. Czeka nas robota. Twoim celem był radziecki bunkier.
Nasz obiekt zaczyna się poddawać programowaniu.
Czeka nas robota. Znaliśmy się od lat. Walczyliśmy i krwawiliśmy razem. Przeszliśmy wspólnie przez piekło Wietnamu. Czeka nas robota.
Aby zakończyć proces, trzeba jeszcze nazwać obiekt badań.
Bell.
Budzi się.
Bell, koniec pierdolenia. Co mówił Perseus? Gdzie on jest? To dezorientacja, Bell. Wszystko wyjaśnię później. A teraz musimy sobie pomóc. Było już po tobie, ale daliśmy ci szansę. Teraz my chcemy prosić cię o pomoc.
Bell, byłaś agentką Perseusa. Jego współpracownik Arash Kadivar zdradził cię na lotnisku w Turcji. Zostawił cię.
Kiedy samolot opuści Trabzon, zatrzyma się w Dudze. Wiesz o tym. Ale to nie wszystko. Perseusa tam nie będzie. Żaden z najemników nie opuści Dugi żywy. Najpierw wyrzucimy ciała w lesie. Potem przemycimy broń do Wołkowa w Berlinie. Stamtąd polecimy do Sołowieckiego. Ale ciebie z nami nie będzie. Perseus za bardzo cię ceni. Nie potrzebuje konkurencji.
Byliśmy tam. Znaleźliśmy cię po całej akcji. CIA cię wskrzesiło, Bell. Musieliśmy dać ci nową tożsamość, by zastąpić tę starą. Sims i ja chcieliśmy dać ci przeszłość w CIA. Myśleliśmy, że będziesz stawiać większy opór. Udało nam się też wykorzystać twoje zdolności kryptograficzne i językowe. Twoja pamięć była większym wyzwaniem.
Program CIA MK Ultra użył misji Adlera w Wietnamie jako bazy. Musieliśmy stworzyć wam wspólne wspomnienia, relacje, dzięki której mu zaufasz.
Nie. I tak masz szczęście. Masz te wspomnienia od kilku miesięcy. Ja zmagam się z nimi od ponad 10 lat. Przesłuchania nie przyniosły skutku, ale dzięki badaniom MK Ultra mieliśmy plan B. Wmawiając ci, że jesteś kimś innym, mieliśmy szansę sprawić, że wyjawisz nam wszystko. No nie sądzę. Wciąż czegoś nie ujawniasz, ale w końcu to z ciebie wyciągniemy. Czeka nas robota.
Fraza klucz trzymała cię w ryzach, ale nie pomogła ze wszystkim. Twoje największe tajemnice cały czas były ukryte. Bell, domyślam się, co możesz teraz do nas czuć. Skrzywdziliśmy cię. Musisz mieć świadomość tego, jaka jest stawka. W tej sytuacji nie chodzi o mnie, ani o ciebie. Chodzi o całe miliony niewinnych cywilów. O powstrzymanie jednego skurwiela, który koniec końców nie odpowiada przed nikim poza sobą. Powiedz mi, gdzie jest Perseus?
Gdy zdobędziemy arsenał Greenlight, zdetonujemy go zdalnie z odległego Sołowieckiego. Zdalnie z Sołowieckiego. Sołowieckiego. Sołowieckiego.
Masz szansę określić, kim naprawdę jesteśmy. Gdzie jest Perseus?
Z odległego Sołowieckiego. Sołowieckiego.
Sims, łącz z Waszyngtonem. Reszta niech się zbiera. Ruszamy. To był dobry wybór, Bell. Chodź. Jesteśmy drużyną.
Chętnie bym cię odjebał.
Perseus. Analitycy CIA uważają go za największe zagrożenie dla wolnego świata.
Macie bardzo ważne zadanie. Chronicie nasz styl życia przed wielkim złem.
Stany Zjednoczone i ich sojusznicy zniszczą to, co jest dla nas ważne.
Za kilka godzin Perseus zdetonuje głowice nuklearne w każdej europejskiej metropolii.
Zrobimy, co będzie konieczne. Część z nas przekroczy granicę. By następnego dnia granice wciąż istniały. Nikt nie okrzyknie nas bohaterami ani złoczyńcami. Nie poznają nas. Ja sam gonię za tym cieniem już od 13 lat. Czas to skończyć.
Co to już będzie koniec gry? 11 odcinków? Nie.
Będzie kolejny.
Jesteśmy po prawej! Ta sowiecka maszyna od Belikowa naprawdę daje radę.
Dziękuję za dzisiejsze oglądanie odcinka. Widzimy się w kontynuacji już niedługo. A na dzisiaj to będzie tyle. Nara.
Let the darkness take control.